Medjugorje to mała wioska w Bośni i Hercegowinie, która od 1981 roku stała się jednym z najważniejszych miejsc pielgrzymkowych na świecie. To tu, w czerwcu 1981 roku, grupa młodych ludzi twierdziła, że miała spotkać się z Matką Bożą. Od tamtej pory Medjugorje stało się miejscem, gdzie tysiące wiernych przyjeżdżają, by doświadczyć wyjątkowej duchowości i poczuć obecność Boga. Jednym z najważniejszych miejsc w Medjugorju jest góra Podbrdo, na której miało miejsce pierwsze objawienie. Codzienne objawienia trwały przez długi czas, a wielu ludzi, zarówno świadkowie, jak i pielgrzymi, twierdzili, że poczuli tam obecność Matki Bożej.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I won't sit and take it. No, no. They left me for dead, I guess I'll never learn.
To miejsce stało się symbolem spotkania z tym, co nadprzyrodzone, miejscem, które karmi wiarę i otwiera serca na duchowe przeżycia. Medjugorje to również centrum modlitwy, szczególnie różańcowej. Każdego dnia pielgrzymi zbierają się na wspólnych modlitwach, uczestniczą w mszach i sakramentach. W wielu świadectwach mówi się o uzdrowieniach, nawróceniach i wewnętrznym pokoju, który towarzyszy tym, którzy odwiedzają to święte miejsce. Wspaniałym symbolem tej duchowej wędrówki jest także Góra Krzyża, gdzie pielgrzymi w milczeniu wznoszą się na szczyt, niosąc swoje intencje i szukając spotkania z Bogiem. Pomimo międzynarodowego charakteru Medjugorje pozostaje małą, wiejską miejscowością, w której każda modlitwa, każda msza ma niezwykłą moc. Pielgrzymi, którzy odwiedzają to miejsce, często opowiadają o niezwykłych doświadczeniach, o wewnętrznej przemianie, o poczuciu, że są bliżej Boga. Dla wielu osób Medjugorje staje się miejscem, gdzie przeżywają najpiękniejsze chwile w swojej duchowej drodze. Medjugorje jest także domem dla franciszkanów, którzy na co dzień pełnią tu posługę duchową.
Ich modlitwy i sakramenty prowadzą pielgrzymów, pomagając im pogłębić wiarę i odnaleźć prawdziwy sens życia. Choć Medjugorje nie zostało jeszcze oficjalnie uznane przez Kościół, dla milionów ludzi na całym świecie jest miejscem pełnym łask i cudów. Medjugorje to nie tylko geograficzne miejsce, to przestrzeń, w której spotykają się ludzie szukający pokoju, nadziei i duchowego uzdrowienia. Wciąż przyciąga pielgrzymów z różnych zakątków świata, którzy szukają w nim poczucia głębszej więzi z Bogiem i z samym sobą. Medjugorje zmienia serca ludzi, otwiera na miłość i wiarę i pozostaje jednym z najważniejszych punktów na mapie duchowego pielgrzymowania. Jeśli spodobał Ci się film, możesz postawić mi kawę, linka znajdziesz w opisie filmu. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrypcji.
Say I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the